Rubble, jak idzie kopanie rowu?
Zbyt wolno! Kopię tak szybko, jak umiem, Ryder! He? Mandy? A skąd się tu wzięłaś? Mandy, wracaj! Dokąd biegnie ta małpka?
Wow, wow. Wygląda na to, że Rubble potrzebuje pomocy. Zgadzacie się? Małpki, stójcie! Tu jest bezpieczniej!
O, te małpki zaraz wpadną do lawy!
Pomogę im. Wow! Lotnia! Małpki, wracajcie!
E, nie jest najgorzej, ale normalnie wolę nosić mój beret.
Widzę je, Ryder! Małpki są tuż przed tobą, Chase! Wow! Też je widzę, Skye! Wskakujcie! Nieźle, mamo małpko! Spokojnie, to nie liana! Polecę z mamą na statek. Chyba że mnie wcześniej wywróci! Marshall! Małpki w zasięgu są przed tobą!
Ja się nimi zajmę, małpki mnie kochają. Mam cię! Lecę na statek, Ryder! Hej, przestań!
Teraz mama!
A teraz... O! Mała małpka. O!
Zostały jeszcze dwie.
Widzę je! Na drzewie przy dużej skale! Leć po nie, Rocky! Ruff! Zatrzymuję się! Miło cię widzieć, Mandy. Ruff! Chwytak! Dalej, Mandy! Łap się! Uważaj! Mam je obie, Ryder. Kieruję się w stronę flądry.
Wiedziałem, że dasz radę, Rocky.
Mandy!
W porządku, Rocky. Widzimy, gdzie pobiegła. Dostarcz jej tatę na statek.
Dobrze! O, ostrożnie!
Potrzebuję więcej czasu, Ryder! Hej, e, lawo, zwolnij! Ja tu pracuję!
Hmm. Masz rację, Rubble. Spowolnimy ją. Lawa to tylko gorąca skała. Jeśli ją ochłodzimy, to zmieni się w skałę.
Ale jak to zrobić?
Te małe małpki zasługują na miano rozrabiaków. <laughs>
Marshall, potrzebne nam działka wodne.
Dobrze, Ryder, już lecę. U, skrzydła! Ło! Za szybko! Już jestem. Co teraz?
Polej lawę wodą z działek.
Dobrze? Uf! Działka wodne! Ło!
Hej, to działa!
Tryb szukania. Ryder, widzę Mandy! Skacze między drzewami w stronę... E, chwila!
Co się stało?
Jest jeszcze jedna małpka.
Oczywiście! Mandy próbuje uratować Randy. Dlatego tak się dziwnie zachowuje.
Są otoczone przez lawę, a sama ich nie udźwignę.
Wcale nie musisz. Lećmy tam, robopsie!
O nie! Ona zaraz wpadnie do lawy.
Już tam lecę!
Jak to lecisz?
Śmiało!
Ryder!
Start!
Dalej, Ryder! Leć! Juhu! Niezła akcja, Ryder!
<laughs> Nie ma sprawy, Mandy.
Dzięki za uratowanie nam życia.
To dzięki pieskom. I pamiętajcie, podczas wybuchu wulkanu dzwońcie po pomoc!
Kolejny wybuch? Ten wystarczy na resztę życia.
<laughs>